Kogo wolisz śledzić? Duże instytucje, wtajemniczonych inwestorów z portfelami wypchanymi pieniędzmi, którzy działając na rynku próbują maskować swoje ruchy? A może płotki, czyli niewielkich graczy, którzy co jakiś czas wrzucają informacje o swoich zagraniach na rynku? Pragnienie śledzenia tych pierwszych sprawiło, że narodziła się koncepcja smart money, czyli znaczy najprawdopodobniej to pragnienie. I o tej koncepcji, ale nie pragnieniu, porozmawiamy w tym odcinku najlepszego kursu tradingu i spekulacji dla początkujących online za darmo pod patronatem domu maklerskiego XTB, gdzie handlować możesz na prawdziwych akcjach bez prowizji do obrotu 100 tysięcy euro miesięcznie. Link w opisie. Zapraszam do odcinka. Smart money, czyli mądry kapitał, taki, który teoretycznie może wiedzieć więcej, ale nie ukrywajmy, też może się mylić. Jedno jest pewne, gdy taki duży kapitał podejmuje decyzję o inwestycji w coś albo wyjściu z czegoś, to już sama wielkość potencjalnych pozycji powoduje, że na rynku pojawiają się ruchy. Ruchy, które czasami wydają się dziwne, bo cena na przykład nie ulega zmianie, ale dziwnym trafem rosną obroty. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że jesteś wielkim inwestorem, który chce zająć pozycję na jakimś aktywie. Zastopuj wideo i następnie napisz w komentarzu, jak właśnie byś to zrobił, bo problemów jest kilka. Jak wejść w rynek, żeby nikt nie wiedział, że chcę wejść w rynek? Przecież gdy ktoś mnie wyprzedzi dlatego, że wie, że ja chcę zająć pozycję, to będę zmuszony do kupna po wyższych cenach. Jak wyjść w rynek tak, żeby moje transakcje nie wywoływały dużych wzrostów, bo ostatecznie będę miał wyższą średnią cenę zakupu. Jak komunikować się z rynkiem? Oczywiście zgodnie z prawnymi wymogami. To dylematy, przed którymi stoją duzi gracze, a im większy kapitał, im mniejsze aktywo, tym trudniej ten plan zrealizować. Wspomniałem o tym, że taki kapitał nie jest nieomylny, ale czyj kapitał? Jeżeli Krzysztof Stanowski mówi o tym, że zainwestował w akcję CD Projekt, albo Dziki Trener mówi o tym, że ulokował kapitał w MPay, bo według niego ma on wielki potencjał, to czy to jest to właśnie smart money? Oczywiście nie. Smart money Na obserwacji którego nam zależy, to przede wszystkim ci, którzy często w teorii powinni mieć przewagę albo w palecie stosowanych narzędzi, albo wiedzy dotyczącej spółki bądź branży. To duzi inwestorzy, ale też insiderzy, tacy jak prezesi spółek, ale też instytucje, fundusze czy banki. Zwróć uwagę na to, że jeżeli insider sprzedaje akcje, to sprzedawać je może z różnych powodów. Na przykład uważa, że wycena spółki jest za duża. Chce kupić dom, chce sfinalizować zakup samochodu albo na przykład potrzebuje środków na leczenie. Opcji jest mnóstwo, ale no właśnie, ale jeżeli insider kupuje, to znaczy jedno: liczy na wzrost cen akcji. Tu nie ma innej drogi. Dlatego jeżeli słyszysz o tym, że insiderzy pozbywają się akcji, to nie od razu oznacza, że spółka ma kłopoty, że to koniec wzrostów, jest na to szansa, ale nie jest to sygnał jednoznaczny. Ale jeżeli słyszysz, że insider kupuje, to jest to sygnał, który należy traktować pozytywnie. I teraz kolejny ważny element naszego wywodu. Jeżeli od ciebie, jeżeli nie od ciebie, ale do ciebie dotarła informacja, że Smart Money dokonał ruchu, kupił, sprzedał, no nieistotne co zrobił, to czy to nie jest za późno? Czy korzystasz z jakichś płatnych narzędzi, które pozwalają ci mieć przewagę przynajmniej nad częścią rynku? Jeżeli w polskich mediach, na przykład FXMAG-u, czytasz, że Jeff Bezos sprzedał akcję, to czy jest to bezpośredni sygnał do działania? No nie, nie powinien być. Jest to informacja, którą powinieneś przeanalizować, ale często nie ma powodu, dla którego powinieneś od razu podejmować nerwowe ruchy. Ale jest coś istotniejszego, co dało podwaliny pod koncepcję smart money, która aktualnie króluje na giełdowych parkietach. Otóż zanim taka informacja ujrzy światło dzienne, najczęściej smart money zostawia ślady. Ślady, które nie do końca mogą być widoczne w cenie, jeżeli w szczególności umiejętnie, spokojnie partiami skupuje akcje. Ale po wolumenie, po tym ile akcji instrumentów finansowych zmieniło swojego właściciela. I sekret zaczyna tkwić w słupkach pod wykresem. Odpalamy Xstation od domu maklerskiego XTB, wrzucamy sobie wolumen i zobaczmy, jak te słupki wyglądają. Bardzo dokładnie tłumaczyłem wolumen w kursie analizy technicznej. Link do playlisty podrzucam w opisie i nie będę się zbytnio powtarzał, bo tam jest to zrobione dokładnie. I teraz jest tak, że wolumen może dla nas stanowić bardzo istotną informację. Zależność banalnie prosta. Jeżeli mamy tendencję wzrostową i z perspektywy trendu każde kolejne wyjście w górę wiąże się ze wzrostem wolumenu, no to to jest ok. W sensie znaczy, że trend jest zdrowy. Jeżeli natomiast, i to jest też ważna rzecz, mamy wzrost wolumenu przy ważnych wydarzeniach i to jest w zasadzie potwierdzenie ich znaczenia. Tak jak mieliśmy tutaj sytuację, tu wyższy wolumen, tu wyższy wolumen, czy tu znowu pik wolumenu. I to stanowi potwierdzenie, że wydarzenie było istotne, ale z automatu nie oznacza na przykład tego, że dostajemy sygnał do kontynuowania bądź odwrócenia trendu, ale w tych słupkach kryć się mogą informacje, które sprawią, że na rynku będziemy po prostu efektywniejsi. Jeżeli budujesz swoją strategię, to wolumen jest czymś w stylu koniecznie do zaimplementowania, bo od tych takich prostych interpretacji, o których sobie tutaj powiedzieliśmy, można szukać naprawdę złożonych zależności. Wolumen można filtrować w bardzo prosty sposób, tak jak to omówiłem przed chwilą. No i odsyłam Cię do kursu dostępnego na platformie Xstation dla klientów XTB, który jest kursem za darmo. Wskakujesz do zakładki Edukacja i następnie wybierasz inwestowanie metodą VSA od Rafała Glinickiego. Ja w krótkim tym odcinku nie jestem w stanie streścić 22-godzinnego szkolenia, dlatego po prostu zachęcam, żebyś się z nim zapoznał. Daj znać w komentarzu, czy zwracasz uwagę w handlu na wolumen, a jeżeli tak, to w jaki sposób? A może korzystasz z płatnych rozwiązań? Sekcja komentarzy jest do Twojej dyspozycji. To tyle w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę i pamiętaj o subskrybowaniu naszego kanału.